W tym filmie mam dla was coś totalnie nowego. Dziś przedstawię wam
Najstraszniejsze historie osób.
o brainrotach. Jak wiecie, ostatnio jest bardzo głośno o takich postaciach jak Tung Tung Sahur, Bombardiro Crocodilo czy Ballerina Cappuccina. Mówi i nagrywa o tym każdy. Dlatego musisz zobaczyć najstraszniejsze historie o brainrotach, które udało mi się znaleźć w internecie. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału, bo takie kozackie odcinki pojawiają się tutaj cały czas. Każdy zostawia teraz łapkę w górę, bo dwa tysiące łapek w górę i robię kolejną część strasznej historii. A jeżeli chcecie zdobyć trzydzieści złotych P S C, to napiszcie w komentarzu, w jaką grę gracie teraz najczęściej. Odpowiem na zwycięski komentarz. A wy wczujcie się w ten klimat i jedziemy z tym śledziem. Zacznę od najważniejszego. Jeżeli usłyszysz ten dźwięk po północy, nie odpowiadaj. Wszystko zaczęło się w maju. Wtedy właśnie w internecie zaczęło pojawiać się dziwne wideo. Tło było całe czarne, jedynie na środku migała postać przypominająca kawałek drewna bez oczu i rozmazaną twarzą. Jego usta poruszały się synchronicznie z dźwiękiem, który nie dawał mi spokoju.
Tung, tung, sahur.
Nie wiem, co mną kierowało, ale przesłałem to do kilku znajomych, żartując, że to nowy brainrot z internetu. Następnego dnia dwóch z nich nie przyszło do szkoły. Wieczorem dostałem wiadomość głosową od jednego z nich, Pawła, ale to, co usłyszałem, nie było jego głosem. Brzmiało, jakby ktoś sztucznie próbował go naśladować.
Tung, tung, słyszysz mnie? Ja już nie jestem sobą.
Było to dla mnie mega dziwne, więc otworzyłem jego profil na Facebooku. Wszystko zostało usunięte. Zostało tylko jedno story z czarnym ekranem i napisem odpowiedziałem. Od tamtej pory zaczęło się dziać coś dziwnego. Za każdym razem, kiedy kładłem się spać, słyszałem stukania. Równo co minutę. Najpierw myślałem, że to z kaloryfera. Potem zrozumiałem, że dźwięk się przemieszcza. Kiedyś usłyszałem go przy moim uchu. Zacząłem szukać informacji o Tung Tung Sahur. Większość ludzi mówiła, że to tylko dziwny trend, ale na pewnym forum znalazłem coś innego. Ktoś pisał, to nie tylko trend, to rytuał. Jeśli usłyszysz pełną frazę trzy razy z rzędu w ciągu jednej nocy, oznacza to, że wybrano cię i masz dokładnie dwadzieścia cztery godziny, by ją odbić. Ale nie podali jak. O trzeciej w nocy usłyszałem go dokładnie trzy razy.
Tung, tung, sahur. Tung, tung, sahur. Tung, tung, sahur.
Wstałem i spojrzałem w lustro. Za mną stał on, postać z Brainrota. Tung Tung Sahur bez oczu. Jego szczęka rozciągała się do nienaturalnych rozmiarów. Wtedy zrozumiałem, co miałem zrobić. Złapałem telefon, otworzyłem TikToka, nagrałem film i wyszeptałem frazę Tung Tung Sahur. Opublikowałem. Dźwięk przeszedł na kolejną osobę. Od tamtej pory śpię spokojnie. Ale jeśli ty właśnie usłyszałeś ten dźwięk, to znaczy, że przyszła twoja kolej. I masz tylko dwadzieścia cztery godziny na przekazanie tego kolejnej osobie.
Zacznę od tego, że nie wierzę w duchy, klątwy ani żadne złe piosenki z internetu. Ale to, co wydarzyło się kilka tygodni temu w pewnym studio dźwiękowym na południu Włoch, tego nie da się racjonalnie wyjaśnić. Pewnego dnia przyniesiono mi starą płytę z napisem Tralalero Tralala i ta siedemdziesiąt osiem. Brak autora, brak opisu. Jedyna notatka mówiła nie odtwarzać w całości, przerwać przed trzy czterdzieści dwa. Zacząłem odsłuch na komputerze. Na początku zwykła piosenka. Włoski refren, chórek, tralalero tralala, ballerina cappuccina brzmiało dziwnie, ale niewinnie. Dokładnie przy zero trzy czterdzieści dwa piosenka się urwała, a potem usłyszałem, że czwarte odtworzenie aktywuje pętlę. Po chwili zauważyłem coś dziwnego. Plik na komputerze skopiował się sam. Cztery razy z identyczną nazwą, bez mojej ingerencji. To było bardzo dziwne. Następnego dnia dostałem maila. Nadawca nieznany. Temat R A I tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem ostrzeżenie. Jeśli masz płytę z Tralalero, nie odtwarzaj jej publicznie. To nie piosenka, to była część projektu hipnotycznego. Transmisja odbyła się tylko raz. Każdy, kto jej słuchał, zaczął tańczyć i nie przestawał. Odtworzyłem więc monitoring ze studia. Przewinąłem do momentu trzy czterdzieści dwa i wtedy w odbiciu monitora zobaczyłem siebie, ale nie siedzącego, tańczącego, z rękami w górze szeroko uśmiechniętego. To było naprawdę mega dziwne, ponieważ w ogóle tego nie pamiętam. Od tamtej pory komputer sam się uruchamiał, zawsze o trzeciej czterdzieści dwa, zawsze ten sam dźwięk, nawet po formacie, nawet po odpięciu dysku. Wiem, że to brzmi jak żart, ale jeżeli kiedykolwiek zobaczysz plik z nazwą Tralalero Tralala, nie odtwarzaj go. Nie testuj, nie baw się z nim. To nie piosenka, to była broń. Wielu z was pyta, czy mogę nagrać dla was pozdrowienia. I mam dobrą wiadomość. Dzięki Instant Gaming jest to możliwe. To właśnie tam znajdziecie gry w najlepszych cenach w całym internecie. Każdy, kto skorzysta z mojego linku, który macie w opisie i kupi dowolną grę, nawet taką za trzy albo cztery złote, bo takie także tam są. Jest ich całkiem sporo. I napisze do mnie na mojego maila, który wam się teraz wyświetla na ekranie, dostanie ode mnie specjalne nagranie z pozdrowieniami. Oprócz gier w najlepszej cenie, zgarniecie tam także V-dolce i Robuxy dużo taniej niż bezpośrednio w Robloxie albo w Fortnite. Jest to sto procent legit stronka z obsługą klienta dwadzieścia cztery na siedem i szybkimi płatnościami na przykład Blik. Teraz na promocji na przykład jest też gra Stellar Blade. Świetna gierka, którą warto sprawdzić. Wbijajcie na Instant Gaming przez mój link w opisie, tam na dole. Jonas był zapalonym miłośnikiem creepypast i uwielbiał zagłębiać się w mroczne historie.
Pewnego dnia, gdy przeglądał internet w poszukiwaniu kolejnych opowieści, natknął się na tajemnicze zaklęcie. Zaklęcie miało rzekomo przywołać potwora o imieniu Bombardino Crocodilo, przerażającego pół krokodyla, pół samolota. Jonas, pełen ciekawości, postanowił przetestować prawdziwość tego zaklęcia. Powiedział je cicho sam do siebie, uznając, że to żart. Nic jednak się nie wydarzyło. Początkowo odczuł ulgę, ale nie wiedział, że jego słowa miały daleko idące konsekwencje. Nocą, gdy Jonas spał spokojnie, nieświadomy tego, co czeka go rano, coś złowieszczo skradło się do jego domu. Był to Bombardino Crocodilo, potwór, który został przywołany przez zaklęcie. Jonas obudził się o świcie, słysząc dziwne dźwięki dochodzące z pokoju obok. Zaniepokojony wstał z łóżka i skierował się w tamtym kierunku. Gdy otworzył drzwi, z przerażeniem spostrzegł, że zza okna wyłania się dziwna postać. To był Bombardino Crocodilo. Potwór zaczął śpiewać makabryczną wersję piosenki. Jego głos przeszywał powietrze, wywołując dreszcze na plecach Jonasa. Z każdą sekundą Bombardino Crocodilo stawał się coraz bardziej realny i potężny. Jonas w przerażeniu próbował uciekać, ale wszelkie próby były daremne. Krokodyl, złośliwie śpiewając swoją piosenkę, zbliżał się w kierunku niego. Z każdym krokiem stając się coraz bardziej nieuchwytnym koszmarem. W końcu Bombardino dosięgnął Jonasa. Złowrogie ręce potwora chwyciły go mocno, pozbawiając go sił i nadziei na ucieczkę. Jonas słyszał jego przerażający śmiech, gdy potwór zaczął go pochłaniać, wciągając go do mrocznego wymiaru. Od tego momentu Jonas zniknął bez śladu. Od tamtej pory mroczny potwór nawiedzał każdego, kto ośmielił się powiedzieć zaklęcie, żywiąc się ich strachem i przekształcając ich w kolejne ofiary. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpada na Insta, link w opisie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.